Cześć, z tej strony Czarek z Train Me Now. Witam Was w kolejnym wideo z cyklu Sięgnij Dalej. Mam nadzieję, że doszliście do siebie po, e, po ostatnim seciku. Dzisiaj równie podobny na traktujący całe ciało, więc nie ma na co czekać, chyba po prostu zaczynajmy. Dzisiaj zaangażujemy sobie bardzo mocno biodra. Słuchajcie, usiądźcie sobie w takiej, mm, takiej pozycji, gdzie macie nogi zgięte dziewięćdziesiąt stopni w kolanie. Jedna jest przed sobą, druga jest powiedzmy za nami. Umówmy się, że prawa będzie za Wami. Prostujemy plecy, wyciągamy ręce do przodu, unosimy prawą, unosimy lewą. Prawą kładziemy na ziemi i lewą odstawiamy jak najbardziej za siebie. I powtarzamy całą sprawę od nowa. Lewa, prawa, lewa i prawa. Mogą być problemy ko- koordynacyjne, żeby to zgrać, tą sekwencję ruchów, ale popatrzcie sobie, zróbcie to najwyżej jeden raz, drugi raz, przewincie sobie i pójdzie. Jedno z fajniejszych ćwiczeń na mobilizację biodra. Noga, druga, zginam i ważna rzecz, jak najdalej za siebie i prostuję plecy. I tak sobie pracujemy. Pod siebie, za siebie i wyprostuj. I wyprostuj. Jeszcze dziesięć sekund. Starajcie się cały czas rękami pokazywać w to samo miejsce. Jeszcze raz. I doprostuj. Ok. Zostajemy w podobnej pozycji. Stajemy w jak najszerszym rozkroku na prostych plecach. Jedną nogę przyciągamy do siebie. I zadanie polega na tym, że będziemy robić skłon do nogi wyprostowanej i zamieniać strony. Bardzo proste. Czyli robimy skłon, jedna noga wyprostowana, drugą przyciągamy do siebie i skłon na drugą stronę. Prostuję, przyciągam. Wszystko robię powoli, po to, żeby pamiętać o oddychaniu. Zamieniam. To, co powinniście czuć, to oczywiście pod kolanem, udo wyprostowanej nogi z tyłu, ale też druga część pleców, szczególnie jeżeli sobie dociśniecie drugie kolano do zewnątrz. I zamieniam. Staracie się za każdym razem troszeczkę mocniej przyciągnąć, ale nie zapominając oczywiście o wyraźnym wydechu.
Ok. I ostatnia sekwencja. Zaczniemy sobie od pozycji skłonu. Stopy starajcie się dać trochę szerzej niż macie biodra. Zaczynamy od pozycji skłonu. Z pozycji skłonu idziemy rękami do przodu, do pozycji podporu, tak jakbyśmy chcieli zrobić pompkę. Staramy się wyprostować kręgosłup. I teraz dajemy kolana szeroko, zginamy je. Biodra są nisko. Przechodzimy do pozycji przysiadu. Prostujemy plecy i rozpychamy kolana tak, żeby były bardziej na zewnątrz niż stopy. I znowu podnosimy się, skłon, idziemy do przodu, do podporu, całe ciało napięte, kolana na zewnątrz i przechodzimy płynnie do przysiadu. Klatka piersiowa wypchnięta, plecy proste i znowu skłon, staramy się go pogłębić. Idziemy na prostych nogach do podporu, napinamy pośladki, brzuch, ściągamy łopatki i przechodzimy płynnie do przysiadu. Rozpychamy kolana, staramy się usiąść ciut niżej, zachowując proste plecy. Wytrzymujemy do, w tym przysiadzie do końca. Ok. I zaczynamy wszystko raz jeszcze. Ustawiamy się już w naszej pozycji wyjściowej. Zobaczycie, że pójdzie Wam to łatwiej niż za pierwszym razem. Ręce wyciągnięte i jedziemy. Prawa noga do przodu, lewa, prawa i lewa za siebie. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeżeli cały czas macie problemy, żeby to skoordynować, liczcie sobie raz, dwa, trzy i cztery jest najdłużej. Raz, dwa, trzy i spokojnie cztery. Jeszcze pół minutki. Wytrzymajcie. piętnaście sekund, niecałe. Cały czas ręce pokazują w to samo miejsce. Sięgamy nogą jak najdalej. Przytrzymaj. Ok. Drugie zadanko. Jedna noga jest wyprostowana, druga przyciągnięta jak najbardziej do siebie. Pamiętajcie, że przy skłonie możemy sobie docisnąć to kolano do ziemi, co spowoduje, że jeszcze nam się rozciągną mięśnie przy kręgosłupie. I jedziemy. Skłon, wydech, wyprostuj, zegnij, przyciągnij do siebie. Powinniście poczuć zdecydowanie, że jest tego miejsca więcej, że możecie położyć się bardziej. Zamieniamy. Wdech.
Jeszcze trzydzieści sekund. Starajcie się dłużej przytrzymać. Zostało piętnaście. Jeszcze parę razy. Ok. I ostatnie zadanko. Mam nadzieję, że pamiętacie. Ustawiamy sobie stopy trochę szerzej niż jest mata. Zaczynamy w pozycji skłonu. Rozluźniamy całe ciało i uwaga, z pozycji skłonu idziemy na prostych rękach do pompki i schodzimy do pozycji przysiadu na całych stopach, prostując plecy, głowę, rozpychając kolana. I znowu skłon. Nigdzie się nie śpieszymy. Podpór, napnij pośladki, napnij brzuch, kolana szeroko. Odpychamy się rękoma, biodra nisko, napięcie całego kręgosłupa i powtarzamy. Skłon, staramy się go pogłębić troszeczkę. Wychodzimy do przodu, pośladki, brzuch, kolana szeroko, plecy proste, zejdź niżej, zobacz, bo możesz. I jeszcze raz. Skłon, wyjdź, brzuch, pośladki i zostajemy chwilę w tej pozycji. Ok. Dobra, moi drodzy, to było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że to poczuliście i że jak zwykle czujecie się lepiej po wykonaniu tych ćwiczeń niż przed. Do zobaczenia w kolejnych. Hej!